Witam wszystkich oglądających. Tym razem kolejny projekt zegara. Nazwałem go Zegar czasu rzeczywistego. Oparty o moduł DS1302. Tu macie kod źródłowy tego zegara. Zegar, ten moduł DS1302 ma wbudowaną bateryjkę i tutaj jest tak, że można w nim zapisać aktualną datę i godzinę. I zegar jak się uruchamia, on sobie wczytuje aktualną datę i godzinę z tego właśnie modułu. W opisie do filmu znajdziecie, jak podłączyć wszystko, instrukcje, skąd ściągnąć biblioteki inne i temu podobne sprawy, aby to można było uruchomić. Za chwilę obejrzycie działanie mojego zegara.